Pozwala na odpoczynek, przemyślenia i wyrażenie swoich poglądów. Muzyka rockowa była tematem analizowanym podczas 13. edycji Ogólnopolskiej Konferencji Naukowej w Korfantowie.
Konferencja nazywa się UNISONO w wielogłosie. Pierwszy tytuł to UNISONO na pomieszane języki, potem zmieniony od trzeciej edycji. Ten pierwszy tytuł wziął się od tytułu utworu Czesława Niemena. Dzisiejsza nazwa jest troszeczkę bardziej zwięzła i też nam odpowiada. Konferencja poświęcona jest szeroko rozumianej kulturze rocka. Na początku takim głównym bohaterem był Czesław Niemen, ale też bardzo szybko zorientowaliśmy się, że wielu naukowców chce mówić także o innych wykonawcach i o innych aspektach w ogóle kultury rockowej, więc poszerzyliśmy formułę.
Swoim spojrzeniem na muzykę rockową przedstawiciele różnych dyscyplin naukowych mogli podzielić się na trzydniowej konferencji.
Głównym tutaj założeniem i głównym typem, przestrzenią, w jakiej się poruszamy muzycznej, jest rock progresywny i muzyka psychodeliczna, czyli muzyka przełomu lat 60. i 70.
Moją taką ulubioną formą jest metal, w tym gotycki, czyli zespoły takie jak Nightwish, Within Temptation, ale także poszukuję ciągle nowych rzeczy, czyli na przykład wczoraj prezentowałem tutaj doskonały zespół ukraiński z racji tego, że o Ukrainie teraz jest głośno, który w zasadzie wykonuje swoje protesty takie antywojenne właśnie w swojej muzyce. To jest zespół Ignea, jeżeli ktoś nie zna, to bardzo, bardzo polecam, żeby posłuchać.
Moja miłość do rocka, za to chyba musiałbym podziękować mojemu kuzynowi, który kiedyś mnie poczęstował płytą The Beatles i kolejną płytą The Doors. Moja miłość do rocka polega chyba na tym, co można byłoby nazwać jakimś rodzajem przekroczenia bardzo podstawowej, prostej muzyki zbudowanej na podstawowych czterech akordach, ale takiej muzyki, która się z tego miejsca rozwija aż po wysoką awangardę, jeśli można byłoby tak określić te rejony kultury nowoczesnej.
Przygotowane referaty uczestników wydarzenia po uzyskaniu pozytywnych opinii recenzentów mają szansę na znalezienie się w monografii wchodzącej w skład serii UNISONO w wielogłosie.
To jest 6 tomów pokonferencyjnych tak zwanych. Pracujemy w tej chwili nad 7. Cała koncepcja jest związana z muzyką. Troszeczkę to ma przypominać klawiaturę. Autorem tych okładek jest były mieszkaniec Korfantowa, mój bardzo dobry kolega Miłosz Paździerski.
Rock to jest historia, to jest opowiadanie historii, historii o ludzkim życiu, o przeszłości, o przyszłości. To jest spojrzenie na cały człowieczy los, na ziemię, na historię. Wszystko jest w rocku.
Tegoroczne spotkanie nosiło podtytuł A jak Ars Mundi, wytwórni płytowej założonej przez Mieczysława Stocha w połowie lat 90. XX wieku.